No i pewnie zastanawiacie się, że teoria teorią, ale czy to jest w ogóle możliwe do przeprowadzenia w praktyce? Tak, jest to możliwe do przeprowadzenia w praktyce i co więcej, mnóstwo ludzi to przeprowadziło i korzysta z tego na arenie międzynarodowej. Teraz jak coś takiego w takim razie przeprowadzić od strony praktycznej? Macie już tą deklarację, tak? Napisaliście deklarację, że nie podlegacie tamtemu kartelowi, tylko podlegacie instancjom i jurysdykcjom, które sobie wybraliście. <clears throat> Choćby to miały być jurysdykcje boskie, tylko i wyłącznie. I macie swoją deklarację podpisaną tam przez trzech świadków, czy opublikowaną na waszej stronie oficjalnej, na waszym profilu, gdzie tam ludzie to widzą i mogą zaprotestować. I macie, to jest podstawa dla was w tym momencie do zebrania się grupą i powołania sobie tak zwanego Trusted Authority, czyli podmiotu, który zewidencjonuje was na potrzeby społeczności międzynarodowej, czyli zrobi waszą listę i wszystkich, którzy, dajmy na to, jesteście tym bractwem rycerskim Zamku Książ. I na tej podstawie, posiadając ten rejestr, wyda wam dokumenty, czyli paszport, powiedzmy po to, że w momencie, kiedy będziecie przekraczać granice czy podróżować gdzieś tam po lotniskach, no to w oczywisty sposób społeczność międzynarodowa może zapytać, no ale jak zweryfikować to, czy co ty tu nam pokazujesz, czy to nie jest jakiś fraud, czy to nie jest oszustwo, czy to nie jest wyłudzenie i czy ty faktycznie jesteś tym suwerenem <clears throat> Zamku Książ, czy Bractwa Rycerskiego Zamku Książ, dajmy na to. I w tym momencie ty mówicie, proszę bardzo, tutaj jest mój Trusted Authority, tu jest organizacja, tam proszę udać się z zapytaniem, zadzwonić, nie wiem, skontaktować się z prawnikiem tamtego Trusted Authority, jeżeli sprawa jest zawiła, tak, jeżeli sam Trusted Authority nie ma fizycznych możliwości was reprezentować, czyli nie ma capability do tego, żeby was reprezentować, nie ma, nie wiem, znajomości języków, nie ma znajomości prawa odpowiednio głębokiego, to ten Trusted Authority ma swoich, dajmy na to, prawników, ma rejestr, ma bazę danych i ten Trusted Authority jest upoważniony do tego, żeby udać się do dowolnej firmy, która już technicznie wam ten paszport wyprodukuje, zgodnie tam ze standardem ISO, który przejdzie przez czytnik na lotnisku. Może to być, nie wiem, Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych lub firma niemiecka lub jakakolwiek inna, która technicznie wam ten problem rozwiąże, czyli de facto wydrukuje wam fizyczny paszport. Wszystko.
Więc jakby dla was, dla waszej grupy, w której wy się zrzeszyliście jako suwereni, wy wszyscy jesteście suwerenami, wszyscy jesteście dyplomatami, więc możecie podróżować do dowolnego kraju świata bez wizy. Nie musicie pytać o wizę, dlatego że <clears throat> słuchajcie, wizy to są ustalane dla tych, co mają paszport z literką P, jak peasant, tak, czy tam pionek, no plebs po prostu, którzy sami określili się jako chłopi pańszczyźniani podlegli reżimowi X, który to reżim ustalił z władzami na przykład USA, że chłopi z tamtego kraju mogą tam jechać tylko z wizami. Wy z nikim czegoś takiego nie ustalacie, wy macie w paszporcie wydrukowanym przez tamtą firmę na życzenie Trusted Authority literkę D lub literkę S, czyli jesteście suwerenem dyplomatą. I w momencie, kiedy na lotnisku pytają, ale co to jest za kraj i na jakiej podstawie ty masz paszport dyplomatyczny, to mówisz, proszę się zgłosić do mojego Trusted Authority. On posiada wszystkie informacje, ma bazę danych, ma wgląd do moich deklaracji i nikt nie może wam nic powiedzieć. Tylko musicie do tego mieć oczywiście odpowiednio wiedzę i jaja i nie bać się w taką konfrontację wejść, tak? Bo to oczywiście może spowodować, że na chwilę gdzieś tam was będą sprawdzać, czy was tam zatrzymają do wyjaśnienia. To się oczywiście to jest cena za to, tak? Czy będzie was to kosztować zapłacenie temu prawnikowi w tym Trusted Authority, które utrzymujecie, żeby tamci mogli się do was zgłosić. No ale jak widzicie, koszt za podróżowanie po całym świecie bez wizy nie jest wcale jakiś wygórowany. Więc posiadacie ten Trusted